W murach Państwowej Uczelni Zawodowej w Tarnobrzegu uroczyście otwarto Monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej. To kilka nowocześnie wyposażonych sal, w których wiedzę i doświadczenie będą zdobywać studenci z kierunku pielęgniarstwo. Wartość całej inwestycji przeprowadzonej przez uczelnię to prawie dwa i pół miliona złotych. Monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej funkcjonuje od kilku miesięcy, ale dopiero teraz była okazja, by uroczyście otworzyć pracownię i zaprezentować wyposażenie. To kolejny element rozwijania kierunku pielęgniarstwo, który w Państwowej Uczelni Zawodowej w Tarnobrzegu od kilku lat cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem. Z czego składa się całe centrum?
Składa się z kilku sal, które imitują sale szpitalne, imitują środowisko szpitalne po to, żeby studenci w warunkach symulowanych, a więc bezpiecznych, zarówno dla wyposażenia, które tutaj się znajduje, a więc wysokiej klasy symulatorów, trenażerów, fantomów, z użyciem sprzętu, który jest autentyczny, niepodrabiany, żeby mogli ćwiczyć wszystkie konieczne procedury medyczne do wykonywania później w warunkach rzeczywistych z żywym pacjentem w placówkach lecznictwa, w placówkach ochrony zdrowia.
Nowoczesne centrum powstało dzięki realizacji projektu mającego na celu poprawę jakości kształcenia praktycznego na kierunku pielęgniarstwo pierwszego i drugiego stopnia. Łączna wartość projektu wyniosła blisko dwa i pół miliona złotych, z czego dofinansowanie z Unii Europejskiej to ponad dwa miliony złotych. Taka inwestycja wprowadza kształcenie praktyczne na kolejny poziom.
Nasza kadra, jak też nasi studenci, cały czas się szkolą. Musimy się nauczyć nowoczesnego sposobu nauczania pielęgniarstwa. To jest proces. To trwa, to jeszcze będzie z nami przez dłuższy czas, ale już widzimy efekty. Nasi, nasi studenci, idąc na placówki, są lepiej przygotowani od strony instrumentalnej, praktycznej. Są bardziej pewni w wykonywaniu konkretnych czynności, konkretnych procedur medycznych. Jak Państwo widzą, są to sale, które, które są wyposażone w bardzo nowoczesny sprzęt. Cały czas chcielibyśmy doposażać to Centrum Symulacji Medycznej po to, żeby stanowiło ono jak najlepszą bazę dla kształcenia naszych studentów.
Specjalistyczny sprzęt i stosowanie najnowszych rozwiązań nie tylko wzbogaci proces kształcenia, ale także idealnie przygotuje studentów do pracy w realnych warunkach. W ramach zajęć można tu wykonywać wszystkie najważniejsze czynności i zabiegi medyczne.
Możemy tutaj wyróżnić takie Procedury jak intubacja pacjenta, odsysanie wydzieliny. Zwróćcie Państwo uwagę, że mamy tutaj wyposażenie w postaci paneli medycznych, w których autentycznie mamy próżnię, mamy imitację tlenu, bo tlen jest takim gazem, który jest niebezpieczny, więc nie możemy, nie możemy go wykorzystać, ale mamy powietrze, mamy próżnię. Jest możliwość wykonywania defibrylacji, jest możliwość wykonywania E K G, jest możliwość wkłuć dożylnych, dotętniczych, doszpikowych, podłączenia pomp, podłączenia respiratora, wykonywania ucisków klatki piersiowej, masażu serca, no cała gama, gama czynności.
To tylko przykłady, bo możliwości są znacznie większe. Monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej to sześć różnorodnych sal. We wszystkich pomieszczeniach znajdują się kamery. To kolejna duża wartość projektu zrealizowanego przez Państwową Uczelnię Zawodową w Tarnobrzegu.
To wyposażenie w sprzęt audiowizualny potrzebne jest po to, żebyśmy mogli każdą procedurę, którą wykonuje nasz student, zarejestrować. Potem jest możliwość odtwarzania tej czynności, tej procedury. Student widzi, co zrobił nie tak, co zrobił źle. Ma możliwość potem poprawy, naprawiania swoich błędów, wykonywania później całej procedury w sposób poprawny. Więc to, o czym teraz mówiłam, nazywa się w tym języku nowoczesnej symulacji medycznej debriefing. I podczas zajęć czas na taki debriefing również jest przeznaczony. Także uczymy się poprzez obserwację, uczymy się poprzez, poprzez naprawianie swoich niedoskonałości.
Tego samego dnia pięćdziesięciu absolwentom kierunku pielęgniarstwo Państwowej Uczelni Zawodowej w Tarnobrzegu nadano czepki pielęgniarskie. Dzięki współpracy z lecznicami absolwenci szybko znajdują pracę. Prowadzące zajęcia doświadczone pielęgniarki widzą ogromne zmiany, jakie zaszły w procesie nauczania.
Sama jestem pielęgniarką, która e, uczęszczając do szkoły medycznej, do liceum medycznego jeszcze wtedy, wszystkie procedury ćwiczyliśmy na sobie. Więc wkuwaliśmy, e, kuliśmy pośladki, wkuwaliśmy się do żyły. E, To jest przepaść między tamtymi czasami a tymi. Pielęgniarki, które już pracują w zawodzie, pewnie zazdroszczą, bo widzą, że ci absolwenci, które, którzy teraz wchodzą do zawodu, Wchodzą z większą pewnością, z większym spokojem. Szereg bardzo trudnych procedur mają już przećwiczonych. Ktoś może powiedzieć tak, to tylko ćwiczenie na fantomie, ale jeżeli ktoś intubację wykona pięćdziesiąt razy na fantomie, to potem wobec żywego człowieka łatwiej tą procedurę wykonać.